Od czwartku wielkie majówkowe odpoczywanie. Nie wszyscy mogą sobie pozwolić na wyjazd poza miejsce zamieszkania, ale to nie oznacza, że trzeba spędzić ten czas w domu. Przedstawimy Państwu kilka pomysłów na spędzenie czasu w naszym regionie. 1 maja obchodzimy Święto Pracy. To Międzynarodowy Dzień Klasy Robotniczej ustanowiony w Polsce dniem wolnym od pracy 1 maja roku 1950. Dwa dni później obchodzimy natomiast Święto Konstytucji 3 maja. W tym roku wypada w sobotę, ale dla osób na etatach oznacza to, że mogą odebrać dzień wolny od pracy na przykład w piątek 2 maja. Mamy zatem naprawdę długi weekend, a ten warto spędzić na terenie powiatu raciborskiego, bo nie brakuje tu atrakcji. Z dziećmi warto wybrać się do Ogródka Jordanowskiego. Na największym placu zabaw w mieście czeka wiele atrakcji dla najmłodszych, ale też doskonałe miejsca do wypoczynku dla dorosłych. Dobra zabawa i wypoczynek gwarantowane są też na miejskich bulwarach, gdzie przy dobrej pogodzie można nawet plażować. Kolejny punkt na mapie miasta, który warto odwiedzić, to Arboretum Bramy Morawskiej. Zaczarowany ogród, ścieżki dydaktyczne i oczywiście mini zoo dostępne są bezpłatnie codziennie od świtu do zmierzchu. Aktywnym mieszkańcom naszego regionu polecamy wyprawy rowerowe. Także na dwóch kółkach można dojechać do rezerwatu przyrody Łężczok. Warto odwiedzić to miejsce, bo o tej porze roku wygląda niezwykle zachęcająco. Czeka tu na turystów dzika przyroda i cisza, która pozwoli odpocząć od miejskiego zgiełku. Podróżując po powiecie raciborskim nie sposób ominąć Rud, gdzie znajduje się pocysterski kompleks klasztorno-pałacowy. Do gminy Krzyżanowice warto się wybrać, by zobaczyć graniczne meandry Odry czy ruiny pałacu w Tworkowie. Tu warto też pospacerować w przyzamkowym parku czy nad stawem Trzeciok. Zachęcamy także do odwiedzenia wież widokowych. Te w naszym regionie zlokalizowano m.in. w Tworkowie, Pogrzebieniu czy Pietrowicach Wielkich. W wolne dni można także zwiedzić Zamek Piastowski czy odwiedzić Raciborskie Muzeum. Aby dobrze spędzić czas, nie trzeba daleko wyjeżdżać.